Gdzie wystawicie swoje auta za darmo, moi drodzy. Dzisiaj Wam podam dwie strony, gdzie możecie znaleźć dużo aut używanych i również wystawić tam swoje auto za darmo. Jedną z nich jest autoplac kropka p l, bardzo duża baza aut używanych i tam wystawicie swoje auto za darmo. Warto tam zerknąć, warto sobie tą stronę sprawdzić. Drugą stroną jest strona zoom zoom kropka p l. Jest to raczkująca strona, która powstała niedawno, ale tam też wystawicie swoje auto za darmo, jak i możecie szukać aut używanych. I dzisiaj podam Wam tylko te dwie strony, dlatego że akurat je znam, tam wystawiamy i Wam je polecamy. Wystawicie za darmo, jak i znajdziecie auta używane właśnie na tych stronach. Także dajcie znać, czy sobie sprawdziliście i znaleźliście tam coś ciekawego. I oczywiście wystawiajcie tam swoje auta, bo coraz więcej osób poszukuje na tych portalach aut. Do usłyszenia, cześć.